O tym, jak nasze dziecko będzie mówić. Czy będzie mówiło wyraźnie, czy będzie mówiło, będzie znało wiele słów, czy będzie mówiło chętnie, czy tylko na przykład słyszy zdenerwowanych rodziców: prędzej, prędzej, bo ja się śpieszę, bo ja muszę do pracy, ojciec wraca i też nie bardzo, albo sadzamy dziecko przed telewizorem. Więc musimy rozmawiać z dziećmi, rozmawiać w domu jak najwięcej, opowiadać. Opowiadać, dzieci są głodne obrazów z baśni, z opowieści i w ogóle rozmawiać. Nie jakimś dziecinnym, skarlałym językiem, piękną, naprawdę piękną, wyraźną mową. Czyli to jest pierwsza sprawa w szkole. W szkole także język to jest podstawowe narzędzie nauczyciela. Przed chwilą tu czytaliśmy, że dzieci tylko słuchają, nauczyciel mówi. Właśnie. Nauczyciel powinien mówić. I to jest jasne. W szkole naszej przykłada się ogromną wagę do rozwoju umiejętności mówienia językowych poprzez, już w przedszkolu, poprzez opowiadanie baśni, poprzez robienie z dziećmi korowodów, poprzez robienie z dziećmi innych zabaw ruchowo-muzycznych, gdzie nie zmusza się dziecka, nie peszy, a powiedz to sam, albo powtórz. Nie. Ono się uczy dzięki temu, że dany element czy dana opowieść jest powtarzana wielokrotnie. I dziecko naśladując uczy się pięknego języka. I w szkole oczywiście to się kontynuuje, im starsze klasy, tym dzieci coraz bardziej samodzielnie pracują nad językiem. Macie Państwo święta szkoły, to jest taka przymiarka, to jest taka próbka tego, co dzieci rzeczywiście mogą zrobić, jeśli chodzi o opanowanie języka. Ile wierszy, ile różnych innych tekstów, także prozy, czy później całe przedstawienia. To jest praca nad językiem. Jeśli nie uczymy z podręczników i nie mówimy, proszę, odtąd dotąd masz przeczytać i tego się nauczyć, tylko że nauczyciel wprowadza temat, dzieci powtarzają z nim, wypowiadają się na ten temat, komponują wspólnie notatkę. Zeszyt wygląda pięknie, zilustrowany, pracują nad własną książką. Podręczniki zwykle, z całym szacunkiem, bo są różne, spisane są schematycznie. Natomiast niebanalne teksty możemy stworzyć z dziećmi wspólnie na każdy temat i zapisać w zeszycie, bo umiejętność oczywiście potem czytania bierze się stąd, że najpierw zapisujemy z dziećmi, zaczynamy w tej szkole od pisania, potem czytamy to, co dziecko samo napisało lub przepisało, bo na tablicy nauczyciel to napisał. I potem stopniowo wprowadzamy lekturę Unikamy w ten sposób tego, co dzisiaj jest plagą dysleksji, dysgrafii, ponieważ tempo uczenia tej umiejętności, którą jest czytanie, a która się okazuje być bardzo trudną umiejętnością, także pisanie, ale pisanie jest jakby bardziej bliskie naturze dziecka, bo to jest aktywność ręki, do tego przygotowujemy w pierwszej klasie poprzez rysowanie form i inne artystyczne aktywności, prace ręczne, o tym jeszcze za chwilę. W każdym razie w ten sposób wprowadzamy dziecko właśnie w naukę języka ojczystego, także obcego od pierwszej klasy, czy nawet dwóch, powoli. W każdym razie te kompetencje językowe kształcimy. To, że dzieci mają okazję publicznie występować, uczy ich śmiałości, uczy ich pewności siebie, uczy ich także wyraźnego, pięknego mówienia, bo widzowie są często dość daleko od sceny, od miejsca, w którym dziecko jest. W każdym razie to jest jeden ze sposobów bardzo ważny kształcenia językowego. Także lektura, odpowiednio dobrana lektura, teksty o bardzo, powiedziałabym, wysokiej wartości literackiej. Nie bójmy się, że dziecko nie zrozumie, bo jest zbyt skomplikowane słownictwo. Nie, ono to zrozumie za jakiś czas. My nie powinniśmy uczyć tylko tego, co dziecko rozumie tu i teraz, ale powinniśmy mu dać pokarm, który wykorzysta w przyszłości. Jeśli będzie jakiś wiersz znał na pamięć, nawet jeśli go nie rozumie, jeśli chodzi o intelektualną zawartość, zresztą te wszystkie tak zwane, co autor miał na myśli, czy poeta miał na myśli, to jest zabójstwo poezji, w ogóle języka. Będzie wracało może do tych tekstów, które ma w pamięci. Więc kompetencje językowe. Ale żeby móc się porozumieć z innym człowiekiem, musimy do tego jeszcze wykształcić kompetencje społeczne. I dzisiaj to jest naprawdę rozstrzygający problem. Dlatego, że mamy tak skomplikowane <laughs> relacje społeczne. Sami Państwo, wszyscy jesteśmy tego świadkami na co dzień. Jak to w klasie zrobić? Jak tego uczyć od początku? Bo nie możemy dziecku tłumaczyć, słuchaj, ty musisz być dla swojego kolegi uprzejmy, albo ty musisz się podzielić zabawkami ze swoimi kolegami, bo małe dziecko w ogóle tego nie rozumie, ani nie będzie tego respektowało. Ono chce mieć zabawki dla siebie. Im starsze, tak, spokojnie to wprowadzamy, ale w klasie. Jeśli mamy klasę, w której nie ma drugoroczności, to taka klasa ma szansę przejścia przynajmniej przez ten etap kształcenia, w naszym wypadku naszej szkoły dziewięcioletniej, razem.
Co to znaczy, że różne osobowości, także dzieci o różnych zdolnościach, bo nie ma dzieci niezdolnych, każde ma zdolności, tylko inne. Jedne będzie uzdolnione matematycznie, inne językowo, inne jeszcze właśnie artystycznie. Więc kształcenie właśnie, które nie ocenia, nie selekcjonuje od samego początku, nie zostawia na drugi rok, pozwala na wykształcenie kompetencji społecznych, chociażby tego rodzaju, że dzieci widzą, aha, on umie to, ja umiem to, on jest nie gorszy ode mnie, bo nawet jak ja jestem genialny w matematyce, to on mi pomoże na warsztatach albo na pracach ręcznych. Albo jak mamy przedstawienie, to on to dużo lepiej zrobi ode mnie. Więc szacunek dla drugiego człowieka, dla jego indywidualności, dla jego umiejętności, nie selekcja, ach, ty to się do niczego nie nadajesz, nic z siebie nie wyrośnie, to często tak nauczyciele, teraz już mniej, bo już nie wolno tego robić tak otwarcie. Trzeba aż zakazów, co z kolei w drugą skrajność zupełnie zapędza. Tylko właśnie tak organizujemy lekcje, żeby ci, którzy szybciej zrobią zadanie, mogli pomóc tym, którzy są wolniejsi, a na innej lekcji będzie odwrotnie. Wspólne przedstawienia, wspólne wycieczki, wspólne zadania klasowe. Jeden nauczyciel, który prowadzi klasę przez wiele lat, ma możliwości niebagatelne poznania klasy jako społeczności, wyłapania tych różnych właśnie indywidualności, indywidualnych predyspozycji, które mają dzieci i pracy z nimi w tym kierunku. To jest kolejny argument za. Oczywiście, jeśli dzieci widzą nauczycieli i rodziców zaangażowanych w tworzenie tej szkoły, naprawdę zaangażowanych, to przecież młodsze naśladując, starsze, aha, to jednak mój rodzic przygotował coś w klasie, wymalował, albo na kiermasz mama coś zrobiła. Nauczyciel naprawdę się postarał, żebyśmy mieli świetne święto szkolne. Zaczyna widzieć, że to wszystko jest, tworzymy jedną społeczność i każdy w tej społeczności ma swój udział w wyniku jakiegoś działania. Czyli to jest naprawdę ogromna korzyść dla dzieci, jeśli nauczyciele na przykład oprócz tego, że prowadzą działalność dydaktyczną, nauczają, zajmują się jeszcze innymi sprawami.
To, że nauczyciel naprawdę musi się przygotować do lekcji, jeśli nie chce zadawać odtąd dotąd z podręcznika. To wymaga wielu godzin pracy. Ja wielokrotnie byłam pytana, a jak długo pani się przygotowywała do tej lekcji? A ja mówię, no wiele godzin. Jak to? Kiedy pani ma czas? To musi pani lubić uczyć. Tak, ja się lubię uczyć. Nauczyciel powinien się lubić uczyć. To jest coś, zresztą każdy, jeśli mamy, tutaj macie Państwo taką gazetkę, gdzie spisaliśmy główne cechy pedagogiki waldorfskiej, bardzo ją polecam, Szkoły Waldorfskiej. Jak uczyć się dla życia przez całe życie. To jest motyw dzisiaj rozdmuchiwany we wszelkich możliwych, że tak powiem, na wszelkich kursach.